Ł T S Łabędy, ścigający w tabeli grupy trzeciej Ligi Okręgowej drużynę Wilków Wilcza, do każdego kolejnego meczu podchodzić musi z dużą odpowiedzialnością. Podopieczni Tomasza Owczarka zdają sobie sprawę, że każde potknięcie może oznaczać dla nich pożegnanie z nadziejami na awans do czwartej ligi. Tym bardziej nerwowo zrobiło się po pierwszej połowie sobotniego meczu z Zuchem Orzepowice, którą przyjezdni wygrali jeden do zera. W trzydziestej drugiej minucie po faulu Rafała Adamczyka sędzia podyktował rzut karny, który goście skutecznie zamienili na gola.
Tak jak przed meczem mówiłem, Orzepowice to, to, to nie jest, że tak powiem, jakiś, jakiś słaby zespół i to potwierdzili, mądrze się bronili. My w pierwszej połowie nie wykorzystaliśmy kilku dogodnych sytuacji. Z minuty na minutę było nerwowo. Wiadomo, że drużyny, które, które gdzieś tam przyjeżdżają i, i mają już od razu gdzieś tam w taktyce założone, że będą grać z kontry. Jeden gdzieś, jeden stały fragment gry lub, lub kontrę, kontro, kontrowali, gdzieś tam tu mieliśmy kontrolę. No i tak jak mówię, no, wykorzystali gdzieś tam powiem w stu procentach to, co, to, co mieli, gdzieś tam przegrał Rafał głowę, ale tak jak mówię, no, wszystkiego się nie wygra, wszystkiego się nie obroni.
Trochę źle obliczyłem sobie piłkę i przeciwnik to wykorzystał, podłożył nogi. Głupia bramka, ale później ten sam zawodnik nie przykrył w polu karnym i wpadło.
Na to wyrównanie kibice czekać musieli aż do siedemdziesiątej minuty. W zamieszaniu po rzucie rożnym najbardziej przytomnie zachował się właśnie Adamczyk i pewnym strzałem odrobił straty.
Najpierw sprokurowany rzut karny, ale później bramka wyrównująca.
No tak, trzeba było się zrewanżować za ten błąd.
Druga połowa spotkania w Łabędach generalnie bardziej przypominała zapasy niż futbol. Konsekwencją twardej gry po obu stronach była wzmożona ilość fauli, sędzia również nie szczędził piłkarzom żółtych kartek.
Może trochę sędzia nam przeszkadzał w graniu, takie niezrozumiałe trochę decyzje, no ale w każdym bądź razie zagraliśmy do końca i to pokazuje charakter drużyny. Myślę, że trzeba grać w każdym meczu tak samo, konsekwentnie. Trener mówił, żeby się nie śpieszyć, rozgrywać piłkę. To dało efekt.
Też uczulałem przed meczem, że, że Orzepowice grają bardzo ostro, fizycznie nawet muszę, muszę gdzieś tam powiedzieć, że, że nas przewyższali i tutaj, i tutaj no, mając jeden zero, grając, grając u nas, no, no, musieli tak grać i, i naprawdę było dzisiaj ciężko, ale najważniejsze, że gdzieś tam podnieśliśmy te rękawice i, i nie stłamsili nas, bo tak jak, tak jak mówię, no, był ostry mecz, ale też troszeczkę tam oddawaliśmy im, także.
Szczęśliwie obu drużynom mecz udało się dokończyć w komplecie. Po końcowym gwizdku bardziej zadowoleni byli jednak gospodarze. Zwycięskiego gola i już w doliczonym czasie gry strzelił z rzutu karnego Łukasz Bałuszyński.
Zamieszanie, nasz zawodnik oddał strzał, piłka trafiła w rękę przeciwnika i czysty rzut karny.
Podszedł Balu i, i, i wykończył. Zrobił to, co trzeba. Cieszymy się ze zwycięstwa.
No właśnie, bo Balu ostatnio dużo tych bramek dla was zdobywa, tak się odblokował się.
No, odblokował się, ale no, Balu robi różnicę u nas w drużynie. Napastnik z prawdziwego zdarzenia. Taki jest nam potrzebny. Robi swoje i mam nadzieję, że będzie do końca rundy strzelał jak najwięcej bramek.
Dobre zmiany, tutaj chłopcy, którzy weszli, wnieśli jakieś ożywienie i, i tutaj no najważniejsze, ja cały czas powtarzam, że, że naszą mocną stroną jest to, że mamy bardzo wyrównaną kadrę i, i, i co mecz ja mam dylematy, kto ma grać, więc, więc mi się wydaje, że, że mocna ławka to podstawa.
Zwycięstwo, trzy punkty, no pozostajecie w tym wyścigu z Wilkami.
No tak, myślę, że będzie do samego końca walka i nawet tutaj pojedynek, jak Wilki przyjadą do nas, nie rozstrzygnie tego, tylko zresztą pokazał ten mecz, że mogliśmy stracić tutaj punkty i tak samo Wilki mogą, nie wiem, na każdym boisku stracić punkty, bo drużyny się inaczej już nastawiają na nas i na nich. Wiedzą, że dobrze gramy i każdy chce urwać punkty liderowi, wiceliderowi.